Audi Q osiem e-tron z dwa tysiące osiemnastego roku i nowsze to luksusowy elektryczny S U V, który zrewolucjonizował segment aut premium. Model ten, początkowo znany jako Audi e-tron, przeszedł rebranding w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na Q osiem e-tron, oferując zaawansowaną technologię i komfort na najwyższym poziomie. Przed zakupem używanego egzemplarza warto poznać jego mocne i słabe strony, aby uniknąć niepotrzebnych wydatków. Pierwszą generację Q osiem e-tron wprowadzono w dwa tysiące osiemnastym roku, a produkcja ruszyła w dwa tysiące dziewiętnastym. Samochód opiera się na platformie M L B Evo z trzema silnikami elektrycznymi zapewniającymi napęd quattro. Bateria o pojemności dziewięćdziesiąt pięć kilowatogodzin pozwala na zasięg do czterystu kilometrów w cyklu W L T P, co czyni go solidnym wyborem dla miejskich i podmiejskich podróży. Jednym z największych atutów Q osiem e-tron jest jego dynamika jazdy. Przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę w około pięć przecinek siedem sekundy i maksymalna prędkość dwieście kilometrów na godzinę dają wrażenie sportowego auta, mimo dużej masy ponad dwie i pół tony. Wnętrze zachwyca jakością materiałów, systemem M M I z dwoma ekranami i opcjami jak adaptacyjne zawieszenie, które wygładza nierówności dróg. Jednak właściciele często sprzedają Q osiem e-tron z powodu wysokich kosztów utrzymania. Serwisowanie w autoryzowanych stacjach A S O kosztuje średnio dwa tysiące do pięciu tysięcy złotych rocznie, w tym wymiana filtrów i oprogramowanie. Bateria, choć objęta ośmioletnią gwarancją, może stracić do dziesięciu procent pojemności po stu tysięcy kilometrów, co wpływa na zasięg i wartość odsprzedaży. Problemy z ładowaniem to kolejny powód do obaw. Szybkie ładowanie D C do stu pięćdziesięciu kilowatów trwa około trzydziestu minut do osiemdziesięciu procent pojemności, ale w Polsce sieć ładowarek jest jeszcze nierównomierna. Użytkownicy narzekają na nagrzewanie się akumulatora w upalne dni, co skraca efektywny zasięg o dwadzieścia do trzydziestu kilometrów. Wersje z dwa tysiące osiemnastego do dwa tysiące dwudziestego roku mogą mieć usterki oprogramowania, takie jak błędy w systemie infotainment lub asystentach jazdy. Audi wydało aktualizacje, ale starsze modele wymagają wizyty w serwisie za tysiąc do dwa tysiące złotych. Sprawdź historię serwisową, bo zaniedbane egzemplarze tracą gwarancję na baterię. Dlaczego ludzie pozbywają się Q osiem e-tron? Często z powodu rosnącego zapotrzebowania na dłuższy zasięg. Nowsze E V jak Tesla Model X oferują ponad pięćset kilometrów, W Polsce, gdzie zimy są mroźne, realny zasięg spada do dwustu pięćdziesięciu do trzystu kilometrów, co frustruje kierowców długodystansowych. Dodatkowo ubezpieczenie O C i A C dla tego modelu wynosi trzy tysiące do sześciu tysięcy złotych rocznie, co jest wyższe niż dla spalinowych S U Vów. Przed zakupem używanego Q osiem e-tron z lat dwa tysiące osiemnaście do dwa tysiące dwudziestego pierwszego skup się na stanie baterii. Mechanik z doświadczeniem w E V powinien zmierzyć jej zdrowie za pomocą diagnostyki O B D. Koszt to trzysta do pięciuset złotych. Szukaj aut z przebiegiem poniżej osiemdziesięciu tysięcy kilometrów, bo powyżej tej wartości ryzyko awarii rośnie. Wersje po liftingu z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku poprawiły aerodynamikę i zasięg do czterystu trzydziestu sześciu kilometrów, ale są droższe. Używane modele z dwa tysiące dziewiętnastego roku w Polsce kosztują dwieście pięćdziesiąt do trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych, zależnie od wyposażenia i stanu. Egzemplarze z dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego wahają się od trzystu do czterystu dwudziestu tysięcy złotych, a te po dwa tysiące dwudziestym drugim roku nawet czterysta pięćdziesiąt do pięćset pięćdziesięciu tysięcy złotych za niskoprzebiegowe. Sprawdź karoserię na korozję, choć aluminium minimalizuje ten problem. Hamulce regeneracyjne działają dobrze, ale tarcze zużywają się po pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Koszt wymiany to cztery tysiące do sześciu tysięcy złotych. Opony zimowe dla dwudziestocalowych felg to wydatek dwóch tysięcy do trzech tysięcy złotych za komplet. Właściciele chwalą cichą jazdę i komfort, ale narzekają na mały bagażnik, tylko sześćset sześćdziesiąt litrów. Przestrzeń dla pasażerów z tyłu jest dobra, lecz wysoki próg załadunku utrudnia codzienne użytkowanie. Jeśli jeździsz głównie po mieście, to zaleta. Na autostradach zasięg maleje szybciej. Ekonomia eksploatacji to plus. Prąd kosztuje pół procentowa do jeden złotego za kilowatogodzinę w domu, co daje dziesięć do piętnastu groszy na kilometr. W porównaniu do spalinowego Q siedem oszczędzasz pięć tysięcy do siedmiu tysięcy złotych rocznie na paliwie. Jednak instalacja wallboxa w garażu to trzy tysiące do pięciu tysięcy złotych, co nie każdy bierze pod uwagę. Problemy z dostępnością części zamiennych w mniejszych warsztatach to częsty zarzut. W Polsce sieć A S O jest gęsta, ale kolejki na przeglądy sięgają tygodni. Kupując, wybierz auto z polskiego salonu, by uniknąć importowanych egzemplarzy z nieznaną historią. Asystenci jazdy w Q osiem e-tron, jak adaptacyjny tempomat, działają precyzyjnie, ale kalibracja po kolizji kosztuje dwa tysiące złotych. Sprawdź, czy auto miało wypadki. Raporty z C P I K za pięćdziesiąt złotych ujawnią wiele. Unikaj aut po zalaniu, bo elektronika jest wrażliwa na wilgoć. Dlaczego warto rozważyć Q osiem e-tron mimo wad?
To ikona designu Audi, z LEDowymi reflektorami i agresywną sylwetką. W Polsce z rosnącymi dotacjami na E V wartość używanego modelu stabilizuje się. Jeśli planujesz leasing, raty dla trzystutysięcznego egzemplarza to dwa tysiące do trzech tysięcy złotych miesięcznie. Właściciele sprzedają też z powodu hałasu w kabinie przy wyższych prędkościach. Izolacja akustyczna jest dobra, ale nie perfekcyjna. Testuj auto na autostradzie, by sprawdzić hałas i stabilność. Wersje z kołami dwudziestojednocalowymi pogarszają komfort na polskich drogach. Bateria jest montowana nisko, co obniża środek ciężkości i poprawia prowadzenie. Jednak w razie wypadku wymiana elementów to koszt rzędu pięćdziesięciu do stu tysięcy złotych. Ubezpieczyciele w Polsce oferują pakiety dla E V, ale stawki są wyższe o dwadzieścia procent niż dla hybryd. Przed zakupem zrób jazdę próbną w różnych warunkach. Miasto, autostrada, zima. Sprawdź działanie pompy ciepła, która w zimie utrzymuje zasięg. Koszt jej naprawy to pięć tysięcy do ośmiu tysięcy złotych, jeśli zawiedzie. W Polsce rynek używanych Q osiem e-tron rośnie z ponad pięciuset ogłoszeniami na Otomoto. Średnia cena za dwa tysiące dziewiętnasty rok to trzysta dwadzieścia tysięcy złotych z przebiegiem sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Szukaj aut z pełnym serwisem Audi, by uniknąć ukrytych wad. Ludzie pozbywają się modelu, bo oczekują więcej od E V, szybszego ładowania i niższych kosztów. Nowsze konkurencyjne auta, jak B M W i X, oferują dwieście kilowatów ładowania. Mimo to Q osiem e-tron pozostaje solidnym wyborem dla fanów marki. Podsumowując, przed zakupem używanego Audi Q osiem e-tron oceń swoje potrzeby. Jeśli to codzienne dojazdy do pracy, sprawdzi się idealnie. Zainwestuj w profesjonalną inspekcję, by uniknąć pułapek. Ten S U V łączy luksus z ekologią, ale wymaga świadomego właściciela.